Szanowni Państwo, proszę o uwagę. Otwieram 42. sesję Rady Gminy. Jest to sesja nadzwyczajna. Serdecznie witam radnych, panią wójt, panią skarbnik, sekretarza, sołtysów oraz wszystkie osoby uczestniczące w tej sesji. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 10 radnych, to stanowi kworum. Rada może obradować i podejmować uchwały. Odnośnie porządku obrad, jest to sesja nadzwyczajna, jak wcześniej wspomniałem, więc porządku obrad radni nie otrzymaliście. Ja pozwolę sobie przeczytać porządek na dzisiejszy dzień i wtedy przejdziemy do przyjęcia tego porządku. Ewentualnie jakieś uwagi, jeśli będą, to porozmawiamy. I tak, otwarcie obrad, czyli to już było, stwierdzenie prawomocności obrad było, przyjęcie proponowanego porządku obrad w trakcie, przyjęcie protokołu z 41. sesji Rady Gminy, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok, punkt 6 sprawy różne, 7 interpelacje i zapytania radnych, punkt 8 wolne wnioski i informacje i punkt 9 zakończenie obrad. I czy są jakieś uwagi odnośnie proponowanego porządku obrad? Nie widzę, a zatem przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół został przyjęty. Porządek obrad, przepraszam bardzo, został przyjęty jednogłośnie. Następnym punktem jest przyjęcie protokołu z 41. sesji Rady Gminy. Protokół był wyłożony do wglądu. Są jakieś uwagi odnośnie protokołu? Nie widzę, a zatem przechodzimy do głosowania nad przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok. I prosimy panią wójt o wprowadzenie.
Dzisiejsze zmiany w budżecie dotyczą dwóch rzeczy, dwóch zmian. Pierwsza to jest taka, że na ostatniej sesji przyjmowaliśmy zmiany dotyczące wartości Funduszu Sołeckiego w Gągolinie Południowym. Tam przekładaliśmy środki, ale musimy je jakby jeszcze raz przełożyć w związku z tym, że jest to wydatek inwestycyjny, bo dokładaliśmy środki, ale zostały wtedy wykonane one w wydatkach bieżących, a zakupiona tam będzie huśtawka jedna. Na wyposażenie nie będzie kilku, tylko jest jedna, ponieważ jest powyżej wartości 10 tysięcy, jest to środek trwały i musimy to uznać jako wydatek inwestycyjny, bo ta huśtawka kosztuje 16,5 tysiąca. Dlatego 17,5, tak jak mają Fundusz Sołecki, po prostu przekładamy z wydatków bieżących na wydatki inwestycyjne. Musimy tego dokonać, żeby zamówiona zabawka mogła już przyjechać i żeby można było ją koło szkoły zamontować. Także to jest jedna zmiana dotycząca zmian w budżecie. A druga, otrzymaliśmy środki 70 tysięcy na laboratoria przyszłości. I tutaj może powiem krótko, będzie to pracownia techniki i robotyki, będą stoły warsztatowe, narzędzia do pracy, jakieś skrzynki narzędziowe, roboty, a także kamera, mikrofony, drukarka 3D. Oczywiście tak wymieniam między innymi, bo to będzie ileś tych rzeczy, ale właśnie 70 tysięcy. Zwiększamy dochody, zwiększamy wydatki. Te zmiany nie powodują zmiany naszego budżetu, więc nie mamy tutaj WPF-u, tylko same zmiany w naszych dochodach i wydatkach.
Dziękujemy i proszę o przeczytanie uchwały.
Uchwała Rady Gminy Kocierzew Południowy z dnia 14 czerwca 2022 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok. Na podstawie artykułu 30 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Kocierzew Południowy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodów w budżecie gminy o kwotę 70 tysięcy złotych, w tym dochody bieżące o kwotę 70 tysięcy złotych zgodnie z tabelą nr 1. Po zmianie planowane dochody wynoszą 28 593 912 zł 94 grosze, w tym punkt pierwszy dochody bieżące w wysokości 19 023 405 zł i 82 grosze. Punkt drugi dochody majątkowe w wysokości 9 570 507 zł i 12 groszy. Paragraf drugi. Zwiększa się plan wydatków w budżecie gminy o kwotę 87 500 zł oraz zmniejsza się o kwotę 17 500 zł zgodnie z tabelą nr 1. Po zmianie planowane wydatki wynoszą 33 151 290 zł i 94 grosze, w tym punkt pierwszy wydatki bieżące w wysokości 18 439 713 zł i 60 groszy. Punkt drugi wydatki majątkowe w wysokości 14 711 577 zł i 34 grosze. Punkt 2a. Zestawienie zadań inwestycyjnych zaplanowanych do realizacji w 2022 roku przedstawia tabela nr 2. Paragraf 3. Wydatki budżetu gminy obejmują wydatki Funduszu Sołeckiego zgodnie z tabelą nr 3. Punkt 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Następnym punktem są sprawy różne. Czy ktoś pragnie zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do następnego punktu. Interpelacje i zapytania radnych. Nie widzę, ale ja mam jedno pytanie. Panie wójt, chciałem się zapytać, ile wniosków odnośnie tych grantów sołeckich dostało akceptację z Urzędu Marszałkowskiego? Bo nie pytam się, ile było składanych, tylko ile dostało akceptację.
Trzy te mniejsze. Czwarta jest na liście rezerwowej, więc wysłaliśmy 4, bo tak nazywano, i jeden ten 100 tysięcy dla Boczek. Z tamtych trzech, żebym dobrze wymieniła, Gągolin Północny dostał, Osiek jest na liście rezerwowej, Wicie i Wejsce. Tak, to są te sołectwa, które otrzymały, których wysłaliśmy wnioski, no potwierdziliśmy, tak, przyszły z Urzędu Marszałkowskiego i wysłaliśmy.
Dziękuję. Dobrze, następnym punktem są wolne wnioski i informacje. Czy ktoś pragnie zabrać głos? Proszę, proszę bardzo.
To znaczy, jeśli jest jakiś problem z drzewami gdzieś i ktoś nam zgłasza, to tam są, przycinamy, ale no nie mieliśmy, żeby... Nie pamiętam takiego zgłoszenia. Zresztą no nie możemy wszystkich drzew objechać i wszystkich drzew jakby tak zmniejszać, czy korony, czy... Tak, nie.
Ale panie sołtysie, prosimy do mikrofonu. Do mikrofonu prosimy.
Halo? Słychać teraz? Chodzi o te duże drzewa przy drogach, takie naprawdę duże, nie to, że tam 20 centymetrów średnicy, tam 25, tylko takie 60 czy tam 70 centymetrów, które no nie są pomniki tam, jak różne topole, nie topole, białodrzewy i inne takie drzewa to nie są pomnikami tam.
Dziękuję.
Coś z tym pan tak, żeby zrobił. Dziękuję.
To znaczy my, jeżeli ktoś do nas zgłosi takie niebezpieczne drzewo, to też zgłaszamy w zależności od tego, czy jest w pasie drogowym, czy nie jest. To do zarządcy drogi zgłaszamy, ale no wszystkich drzew nie planuje nikt wycinać przy drogach, bo to nawet Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, bo ona opiniuje wszystkie wycinki, no nie da zgody. No, my też na Gągolinie niebezpieczne drzewo było, nie dali nam zgody, tylko kazali podciąć.
Ja tutaj myślę o czymś takim, jak jeżdżę często do Łowicza i w rejonie tam jakby Żurawińca, Kantkowa, tam są takie drzewa dosyć duże. No, połamały się tam w czasie tej lutowej wichury i to by tam należało coś troszeczkę jakby zrobić, mi się wydaje, w takich przypadkach.
No dobrze, my przekażemy do powiatu, tylko no to zarządca drogi jest właścicielem tego drzewa, nie? I on decyduje, czy ma je wyciąć, czy nie po prostu i to dlatego tak. Może jak ja jestem już przy głosie, to powiem, że zaczęliśmy inwestycję drogową, tą dużą. Zaczynamy kopać rowy, Gągoliny już są zrobione, teraz Ostrowiec robimy. Najpierw jest odtworzenie istniejących rowów bez robienia przepustów, tylko te, które istnieją, to są odtwarzane rowy. No i jak odtworzy wszystkie rowy, to wchodzą na drogi i będą robić nakładki, a dopiero później na sam koniec będą robić pobocza. Także bardzo bym prosił o cierpliwość, wyrozumiałość, trochę tam zakłóceń jest w ruchu, jeżeli są te roboty robione. No ja tam staram się na bieżąco dzwonić czy do sołtysa, do radnego, no ale czasami wykonawca skończy w trakcie dnia, przejdzie sam, nawet mnie nie informuje, nie? Bo jak mu wcześniej pokażę, czy porozmawiamy, które tam rzeczy mają robić, no to wchodzi i robi.
Ja bym w sprawie tych przepustów, tam część ich jest, jak robili ponaruszanych są te...
No mówił właśnie, tylko mówi, no robi koparką, to jest tak zamulone, jeszcze jak ktoś kamieniami poobkładał, to on tego nie widzi po prostu. No dobrze by było, żeby no ludzie też trochę sami dbali o to, nie? No bo zarośnie trawą, zarośnie ziemią, zasypie się ten przepust, nawet nie wiadomo, gdzie on się kończy. Bo część tam niedrożnych była na 100%, nie, na Gągolinie. I on chciał tam...
Chodzi o to, że zostały naruszone te rury przepustowe, że to zostało W kilku mostach po prostu
No wiem, on tam twierdzi, że to nie będzie wpływało na jakość, bo tam 10-15 centymetrów, wiem, no.
No tak, ale 10-15 i tak co każdym czyszczeniu 10-15, a to było we własnym zakresie, wszyscy sami se robili. A to też no, nie było czyszczone, bo to wieś nie była poinformowana nawet, że będzie takie czyszczenie. Gdyby była poinformowana, to by przyszykowali jakoś albo coś, a to tak wyszło znienacka, nikt nic nie wiedział.
No tak, nikt nic nie wiedział, tylko te rowy istnieją od 10 lat i tam szpadlem nikt się nie dotknął przez 10 lat.
Wjechały te... Słucham? Nie no, no bez przesady, że się nikt nie dotknął.
No jak nie?
No.
Czy ktoś jeszcze pragnie zabrać głos? Nie widzę. A zatem, szanowni państwo, 42. sesję Rady Gminy uważam za zakończoną. Dziękuję wszystkim za przybycie.